Dobrze, kochani, jeszcze zrobimy jeden filmik, bo ja tak się rozpisałam z tych waszych filmików, ale to by ich było ze dwadzieścia, słuchajcie, więc tutaj, tutaj zobaczymy jeszcze. Mm. Czy mamy szansę na bycie razem? Tak, to jest zarówno dla tych, którzy się porozstawali, dla tych, którzy są tymi drugimi i tak dalej, gdzie tworzą tam się, gdzie są te trójkąty, zarówno dla tych osób, które są w nowym związku, czy w nowej znajomości, tak, i chcą coś stworzyć. No, dla tych, którzy byli tak, rozstali się i gdzieś tam, czy, czy macie na to szansę. Lecimy, kochani. Czyli tutaj to już ogólnie, tak, polecimy. Czy mamy szansę być razem, tak, czy stworzyć ten związek, czy to będzie coś trwałego, coś dobrego, czy to ma w ogóle jakąkolwiek rację bytu. jeden, dwa, trzy, jak zwykle nasze trzy gromadki, słuchajcie, i wybieramy. jeden, dwa, trzy. Czy mamy szansę być razem, tak? Jedyneczka. Jak najbardziej tak, natomiast tak jakby jest tutaj zawieszenie, jest tutaj zawieszenie, troszeczkę musisz się, jedyneczko, to ty musisz się zmienić, jedynko, to ty musisz tak jakby, to ty musisz zaufać, zaufać życiu, zaufać przeznaczeniu, bo tu się pokazuje, że jesteś, jedynko, zamknięta w głowie, masz, głowa jest pełna, ta głowa jest pełna możliwości, fantazji, wszystkiego. Na zewnątrz jest to bardzo powolne i od siebie bym powiedziała, że to zależy, ponieważ na zewnątrz jesteś bardzo ścisłą osobą, ścisłą jednostką, nie okazującą, bym powiedziała, ala, ala luz, ala tutaj na zasadzie, ale jest to po prostu, jest to udo i ja bym powiedziała, że tak, ale to od ciebie zależy, czy zmienisz się właśnie z tej królowej denarów w królową buław lub z króla denarów w króla buław, czy tutaj się pozmieniacie, moi drodzy, bo tak jakby to wy zawieszacie, to wy jesteście czynnikiem do tego, do tego, żeby gdzieś tam zadziałało to inaczej, żeby to popłynęło. Nie chcecie patrzeć na jakieś możliwości, które daje wam los, tak, bo tu się pokazuje, że jeżeli bardziej będziesz otwarty, otwarta tak na drugą osobę, jeżeli pójdziesz ze szczerością, tak jakby prze, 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 przeorganizujesz swoje życie, swoje myślenie, czegoś się przestaniesz bać, przez, zaczniesz zauważać wtedy te karty cudów i tak macie szansę na to, żeby stworzyć bardzo bezpieczny, harmonijny i tak jakby dekadowy związek, bo to jest związek, pokazuje się, którego wbrew pozorom się troszeczkę wyboicie, ale tak, szanse są jak najbardziej tak, bo tu jest, nie ma karty, która by blokowała i broniła dostęp właśnie do tego, moi drodzy. Tyleż jedyneczki, lecimy dwójeczkę. Czy mamy szansę na stały związek? Oczywiście, że macie, tylko nie kłóćcie się.
Jak najbardziej tak, tylko nie kłóćcie się, bo to jest energia tak jakby mm, takiego, mm, jedna, z, jedna ze stron, jedna ze stron nie jest usatysfakcjonowana. Tutaj jest, jest tutaj zwycięstwo, równe dawanie i branie i na tym tutaj polega ten szkopuł, że jeżeli nie będzie równego dawania i brania, czyli tak jakby, tak jakby jest tutaj myśl, tu jest słowo, tutaj ktoś oczekuje na deklarację, jedna ze stron oczekuje na deklarację, tak, deklarację być może powrotu, być może finansową, być może tutaj implikacja jest słowna, czyli tak jakby mimo, że lub czeka na coś, co powinno zostać powiedziane, to tutaj no nie ma tak jakby, jedna osoba się czegoś boi, jedna osoba na coś czeka bardzo mocno, ale jest tu karta zwycięzcy i przede wszystkim równe dawanie i branie, czyli tak jakby dwójeczko, nie otwieramy się jak stodoła, nie otwieramy się przed partnerem, partnerką, przed osobą nowo poznaną, czy przed osobą, z którą nawet byliśmy, bo czasami, bo czasami ten skąpiec, ta czwórka denarów też mówi o tym, że już coś między wami było, że tak jakby relacja była, ona się przerwała, bo ktoś poskąpił uczuć, tak? I tutaj tak jakby jest równe dawanie i branie i wtedy jak najbardziej tak. Natomiast jest też pokazane, kochani, że szczególnie dla tych, którzy byli ze sobą, um, idylla potrwa jakiś czas, natomiast niestety wiadomości będą przychodziły, wiadomości niekoniecznie prawdziwe, ale może się okazać, że dla tych, którzy dali sobie jakieś tam szanse, szanse szczególnie z tymi z przeszłości, coś przecina, bo idą wiadomości, wiadomości, roz tak jakby rozdzielające was na dobre. Natomiast chcę wam powiedzieć, że czeka was prawdziwa miłość, prawdziwe uczucie, uczucie, które scementuje was na dobre, bo tu są za piękne karty, żeby mogło być inaczej. Także tak to widzę, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie, lecimy trójeczkę. Czy mamy szansę być razem? Tak. Powiem tylko tak, tak. Ale jesteś tutaj, trójeczko, po jakichś dziwnych rozstaniach, rozejściach. Musisz coś z siebie wywalić i musisz nauczyć się tak jakby tworzyć nową rzeczywistość. Ta matryca musi zostać przeniesiona, kochani. Ona musi zostać przeniesiona, tak jakby nie tworzyć czegoś, nie powielać czegoś, nie tworzyć, bo pod spodem pokazała mi się ósemka kielichów, żeby nie tak jakby nie, nie doprowadzać z automatu do tego, że coś jest piękne, ale już gdzieś tam w głowie matryca rysuje, że trójeczka ma to w głowie, że ale, ale to się i tak skaciura, i tak się skaciura kiedyś w przyszłości. Tak, jak, napra- jak najbardziej tak, macie tutaj szansę dla tych powracających, bo tu jest doświadczenie, ale i myślę, że będziecie zadowoleni, mało tego, coś stworzycie, możecie wspólnie coś stworzyć na bazie takiej finansowej jednocześnie. Także tak, jak najbardziej tak. Dziękuję, kochani. Do kolejnego czytania, buziaczki, hej pa.